Nie mówię wam, który raz to nagrywamy. To jest kanał Diss na Życie, jestem Edzio, tu jest współwłaściciel kanału Diss na Życie.
Dzień dobry, ja już mam dość.
Ja też mam dość, ale trudno. Więc tak, na trzy łapki robimy nowy odcinek.
Nowe odcinki na pięć robimy daily z fizyki, psychiki, chemii, matematyki, historii polskiego i kurde, z całej szkoły będziemy waszymi nauczycielami i z nami będziecie zdawać matury z palcem w dupie.
Ja, Edzio, Matematyk Edzio. Dokładnie tak. Więc tak, setny raz to nagrywamy. Więc tak, nie mogę wam pokazać prezentacji, więc tak, cicho!
To prawda. Dokładnie ósmy.
Łamanie 1, 100 podzielić na 3 równa się tyle, 33 i tam nieskończoność trójek. Łamanie 2, 33 i nieskończoność trójek plus 33 i nieskończoność trójek plus 33 przecinek 30, no, równa się 99 i nieskończoność dziewiątek. A na początku mieliśmy 100. To tyle w tej prezentacji, jeszcze sobie pogadamy. Miał być dis, ale nie było disa. Skakając na trampolinie mnie natchnęło, żeby coś takiego nagrać. Pozdrawiam wszystkich matematycznych kanałów fizyczno-psychiczno-balistycznych.
Dzień dobry.
On też ma kanał, ale nie powiemy. Może na 100 łapek pod tym filmem powiemy jego kanał.
Ja chyba na 100 subskrypcji, jak ja nawet tyle na swoim kanale nie mam.
Na subskrypcji. No to subskrypcji, tak. Więc tak, no to tyle.
No wiecie,